Dzień dobry, z nami radny powiatowy Jerzy Sikora. Panie radny, to jedyne takie obchody w powiecie 1050. rocznicy Chrztu Polskiego. Był pan, podobało się panu? Proszę kilka słów.
Dzień dobry, tak, była to naprawdę lekcja patriotyzmu, lekcja historyczna i myślę, że takie uroczystości tego typu są co 50 lat, ale inne uroczystości z okazji 3 maja zbliżającego się 11 listopada uczyć młodzież patriotyzmu, ponieważ ze szkoły jak została wyrzucona historia, więc myślę, że na takich uroczystościach, spotkaniach młodzież troszkę kształci się, no i zdobywa wiedzę historyczną. No i
Podobało się panu, tak? Ten występ artystyczny, pokaz orkiestry dętej?
Tak, podobały się mi występy wszystkich czterech szkół z terenu gminy Lanckoronia, występ orkiestry dętej, pięknie ubranej, gdzie gmina zakupiła strój. No, warto było przyjechać po prostu. To są jedyne, można powiedzieć, niepowtarzalne obchody 1050 Chrztu Polskiego. Chwała panu wójtowi i ludzi, którzy bardzo dużo pracy włożyli w to, żeby to przygotować. Myślę, że uroczystość była bardzo pięknie przygotowana i naprawdę jedyna w powiecie. Powiat był mało reprezentowany, tylko ja z panem Zbigniewem Majeckim, wiceprzewodniczącym, chociaż był zaproszony pan starosta, byli zaproszeni również radni Sejmiku Wojewódzkiego, pan Stuglik, pan Kaczyński Filip. No niestety każdy pewnie miał jakieś tam swoje inne zaplanowane wcześniejsze uroczystości.
Nie wiemy dokładnie, gdzie i kiedy Mieszko został ochrzczony, ani kto go dokonał tego sakramentu. Prawdopodobnie stało się to na jego własnym terytorium, a ojcem chrzestnym nie był członek wysokiego rodu, gdyż jedno i drugie ustawiłoby księcia na niekorzystnej propagandowo pozycji podległości wobec sił zewnętrznych.
Przyjęte 1050 lat temu chrześcijaństwo dla kraju Mieszka oznaczało rewolucję mentalną. Dzięki niej Polska znalazła się w gronie państw chrześcijańskich. Wzmocniła się jej pozycja polityczna. Zyskała wielkiego sojusznika, jakim było w średniowiecznej Europie papiestwo. Mieszko rozpoczął proces jednoczenia plemion zamieszkujących wówczas ziemie Polski. Zapoczątkował starania o koronę królewską.
Schowaj mnie pod skrzydła Twe, ukryj mnie w silnej dłoni Twej.
1050 lat od tego najważniejszego wydarzenia w dziejach naszego narodu. Przyjęcie chrztu przez Mieszka I. Bo gdyby tego wydarzenia nie było, nieraz zastanawiam się, kim byśmy dzisiaj byli. To, że dzisiaj jesteśmy takim narodem, tu jesteśmy w tym miejscu, to dzięki temu wielkiemu wydarzeniu, które odbyło się właśnie w miesiącu kwietniu. I to wydarzenie jest początkiem tego procesu tworzenia się narodu, to jest początek państwowości.
Rada Gminy w Lanckoronie, wspominając 1050. rocznicę chrztu Polski, docenia obecność Kościoła w przekazywaniu wartości chrześcijańskich na przestrzeni naszej ponad tysiącletniej historii Polski, jakże też udział Kościoła w budowaniu naszej państwowości, podtrzymywaniu jej w okresach dziejowych zawirowań, pełnienie roli kustosza tradycji narodowych, patriotycznych w latach zaborów i okupacji, czy kształtowanie postaw moralnych, patriotycznych i kulturowych.
Od Bałtyku po Giewontu krzyż tkwią korzenie naszej polskiej wiary. Przez Mieszka chrzest jesteśmy krajem chleba. Silnym Miłosierdziem Pana. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc? Pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dziękuję bardzo za wszystkim, za udział i proszę jeszcze wysłuchać orkiestry, która naprawdę coraz lepiej gra i coraz lepsza jest. No. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Jest pan radnym tego okręgu. Chcielibyśmy zapytać, jakie plany na przyszłość tutaj dla Lanckorony?
No, jestem radnym tego okręgu. W najbliższym czasie mamy we wtorek spotkanie dotyczące remontu dróg cząstkowych na terenie gminy Lanckorona. Będzie spotkanie we wtorek o godzinie 10. Będzie pan wójt, przewodniczący rady, sołtys, radni powiatowi z tego terenu. Zadecydujemy, którą konkretnie drogę będziemy robić na terenie gminy Lanckorona.
Czyli mieszkańcy mogą się spodziewać, że na pewno jakąś drogę będziecie robić, tak?
Tak, na pewno będziemy robić. W tej chwili już jest pełna droga Izdebnik-Sułkowice. Stoi jeszcze jedna droga 500 metrów. Czy to będzie robiona droga od Jastrzębi do Bajerów, czy od Mieleckiego w stronę rynku.
Dziękuję bardzo. Z nami radny powiatowy pan Jerzy Sikora. Dziękuję.
Dziękuję.